Możemy zacząć unboxing urządzenia, które wiozłem ze sobą tutaj na ten wyjazd. Będzie to, a zresztą zaraz sami zobaczycie. Będzie taki profesjonalny unboxing. Powstrzymywałem się dosyć mocno od tego, żeby otwierać to pudełko. Zobaczymy tutaj, co tam. O. Dobrze, ładnie opakowane. O, ładnie. Zobaczcie. Digital heater. Diesel heater. Digital. Co tutaj mamy? Jest jednostka. O, dosyć konkretnych rozmiarów. Zobaczymy. To wszystko musiało być spakowane jakoś wszystko razem. Taka większa skrzynka narzędziowa. A to co tutaj coś się odkleiło. <laughs> Piękny wędkarz się odkleił. No trudno. No dobrze, spróbujemy to teraz. O, z tej strony jest panel. Tutaj jest wejście na zasilanie. Tutaj jest dodatkowe oświetlenie, wskaźnik paliwa. A tutaj zaraz zobaczymy. To się teraz otwiera. Otworzymy skrzynię.
Co tutaj mamy? Jest to jest ten tłumik. O i właśnie, to jest zasilanie. Teraz zobaczymy, jakie to będzie zasilanie. O, jest 230. Dobra. Zasilanie. Tłumik. Rura do tłumika. To są uchwyty, pierścienie, lejek. Nawet rękawiczki są białe. Nie będę tutaj robić testu białej rękawiczki, ale dobra. Tutaj jest końcówka do montażu, pilot i o, jak oni to przyczepili tutaj. Okay. Pilot do włączania i do włączania i wyłączania. A tutaj do włączania i do wyłączania. A z drugiej strony, a czekaj, wyciągnę, obrócę to na drugą stronę. Opa! Tutaj możemy to myślę ściągnąć. Niestety wędkarza nie będziemy mieć, ale nic tu po nim. Z tej strony mamy taki panel, w którym nawiewane jest powietrze do środka. Tutaj mamy zasilanie do akumulatora hotelowego i elastyczna rura, którą wprowadzamy ciepłe powietrze do pojazdu. 2 metry. Dziecięce rękawiczki. A sprawdzimy, jak to na technoparty.
Tutaj mamy psa, który wygląda, jakby wrócił z technoparty.
No, wrócił ze spaceru. No, to jeszcze raz, żeby, tak powiem, unboxingu stało się zadość. Całość, którą dostajemy razem z tym urządzeniem. A jak ono będzie podłączone i jak będzie działać, no to zobaczymy już w praktyce.
A to jest backstage tego całego unboxingu. A tutaj drugi backstage. Cześć. Fajnie było. Ok, to teraz spróbujemy to troszeczkę pomontować. Ja tutaj używam tych wspaniałych rękawiczek, ale w sumie dobrze, że je dodali, bo faktycznie szczególnie te krawędzie są dosyć ostre i można sobie poranić ręce. Najpierw montujemy rurę wydechową. Ta część idzie w tamto miejsce, a tą część musimy połączyć razem z wydechem, z tłumikiem bardziej. Czy z drugiej strony wchodzi tak samo. Bardzo fajne są te rzeczy, które są już z gotowymi nakrętkami. Dobra, najpierw spróbujemy to na rurę. No dobrze. Pierwsza czynności wykonanych. Teraz połączymy tą rurę elastyczną, taką rurę, która będzie doprowadzać ciepłe powietrze do wnętrza pojazdu z tymi dwoma plastikowymi elementami. Teraz sprawdzimy, w jaki sposób to będzie montowane tutaj. Nie, to jest tak, czyli grubszym kołnierzem w kierunku urządzenia. I to będzie, o właśnie. O, jeszcze nie tak. Jeszcze raz. No jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało potem w praktyce.
Ale tutaj ok. Całość wygląda w ten sposób. Zamontowane dosłownie w chwilę. Sam tłumik i rura wydechowa. Tutaj mamy lejek jeszcze, ale lejek to mam razem w kanisterku. Jeszcze są dwie biżuteria, jeszcze dwa zapasowe pierścienie. Jakby się ktoś chciał oświadczyć swojej wybrance, to polecam. Można zaciągnąć mocno na palec, byleby się nie zrobił fioletowy. No dobra, to co? Resztę chowam na razie. Tutaj. Mam gotowe to, co do podłączenia mi jest potrzebne. Tutaj mamy zasilacz. Całe szczęście on jest możliwy do podłączenia do 230. Natomiast no ta część powinna być troszeczkę dłuższa. A sam zasilacz no nie jest jakoś super wykonany. Mam nadzieję, że starczy, byleby zachować te końcówki w razie gdyby potrzebna była wymiana. Ale docelowo i tak będę mieć podłączony ten sprzęt pod akumulator hotelowy. Tak więc na razie na to pierwsze parę użyć będę korzystał z tego zasilacza. No, dobra.